Przede wszystkim z miłością, serdecznością rodziców. Bardzo żeśmy się wszyscy kochali. Tak.
Ja mam tylko jednego brata i to jest smutne, bo za nim bardzo tęsknię i sobie myślę, że gdyby było nas więcej, to byłoby chyba jeszcze weselej.
Weselej, prawda?
Tak.
Ja myślę, że, że wszystkie dzieci chcą być dorosłe. A, a potem, jak miałam te siedemnaście lat na przykład w czasie powstania, to wydawało mi się, że jestem nieomalże stara.
Też bardzo chciałam być dorosła, jak byłam dzieckiem, tak.
Mm. Prawda? A.
Ale na przykład teraz, jak już jestem dorosła, to wcale nie chciałabym być dzieckiem.
Mm.
Bardzo mi jest dobrze jako osobie dorosłej.
No i we własnej skórze.
Dokładnie.
Mój ojciec zapisywał, zapisał bajki z jego dzieciństwa jeszcze. I też kochał te bajki, które mu opowiadała jeszcze jego mama.
Takie klasyczne bajki to wiadomo, też mi towarzyszyły, ale mieliśmy z moim bratem taki cały wielki karton kaset z bajkami czytanymi przez wybitnych aktorów.
A
Bardzo były to fajne wspomnienia, bo przez to, że one były tylko do słuchania, to bardzo uruchamiały wyobraźnię.
tak. Wyobraźnia.